Pozwólcie mi Państwo, że na początku zaatakuję pewnego antysystemowca. I nie chodzi tutaj o jakiś tam mój wrodzony sadyzm czy skłonności do kanibalizmu. Chodzi mi o sprawę. Chodzi mi o to, że właśnie ze względu na różnego rodzaju teorie spiskowe, brednie, głupoty, często powtarzane przez ludzi prostych, zwykłych, skrzywdzonych przez system, nie możemy wstać z kolan, bo nie możemy w ustroju demokratycznym uzyskać odpowiedniej ilości głosów wyborców. Do tego, żeby wygrać wybory, potrzebujemy osób, które są opiniotwórcze, którzy już mają jakąś pozycję, a gdy ci widzą, kto ma razem z nimi iść po władzę, jacyś właśnie tacy nieświadomi, nafaszerowani głupotami, którzy jeszcze mają, proszę Państwa, niezmożone pokłady energii i głoszą te bzdury, no to po prostu ci ludzie opiniotwórczy już wolą, ach, to już zagłosuję sobie na PiS, PO czy tam kogoś innego i dlatego nasze życie wygląda tak, jak wygląda. To bardzo ważne, żeby ci, którzy mienią się być lepszymi przy następnych rządach, uważali na to, co mówią, bo nigdy nie wstaniemy z kolan. W ten sposób zawsze będą rządziły nami te partie, które psują nam życie. I tutaj odwołuję się do pana doktora Jaśkowskiego. Panie Jaśkowski, ten doktorat to do czegoś zobowiązuje, tak? Żeby nie było tak jak z doktorem Bartosiakiem. Nie chodzi mi o to, że tam gdzieś pan się przejechał po mnie w jakiejś ostatniej audycji. Niech pan mówi o mnie, co pan tylko chce, byleby prawdę. Zauważam, że bardzo duże różnego rodzaju kłamstw, teorii spiskowych zaczyna ostatnio o mnie krążyć. Pozwalam o sobie mówić, ale żeby nie kłamać, żeby mówić prawdę, żeby nie wypaczać. No i pan lata całe wbijał ludziom do głowy w swoich audycjach City of London trzęsie światem, City of London, City of London. I to City of London cały czas pokutuje wśród właśnie takich prostych, zwykłych ludzi, którzy powtarzają po panu, nie sprawdzili. To tak jak, proszę Państwa, Polska jest własnością Wall Street i tak dalej, bo jest zarejestrowana na giełdzie z numerem. Proszę Państwa, takie brednie chodzą po rynku, że naprawdę to trzeba dementować i trzeba z tym walczyć. To jest bardzo poważny problem antysystemu. Nigdy nie wstaniemy z kolan, gdyż ludzie nieodpowiedzialni nie sprawdzą, nie zweryfikują, a mówić chcą, a mówić chcą. Proszę Państwa, sprawdzanie, weryfikacja różnego rodzaju informacji to jest ciężka praca, to są godziny ślęczenia przy pewnych tematach, a niektórym się nie chce, idą na łatwiznę, gdzieś tam coś przeczytają, bo jak jest napisane, to jest święte, wiadomo, nawet jak to jest z dupy wzięte, to jest święte, bo jest napisane, a potem publikują wykorzystując autorytet na przykład doktoratu, który kiedyś uzyskali, i właśnie pan Jaśkowski do takich należy. Tutaj jest fragment z TikToka 58-sekundowy, w którym pan Jaśkowski dość mocno nabredził, w związku z tym powstanie cała fala różnego rodzaju wypowiedzi, nawet na spotkaniach Ruchu Dobrobytu i Pokoju od czasu do czasu ktoś wstanie i takie brednie wygłasza. Ja staram się od razu dementować i odbierać takim ludziom głos, bo żeby nie zarazili innych tą swoją retoryką, narracją, ale tu na wstępie no, muszę panu, panie Jaśkowski, podziękować, że wydaje mi się, że zmodyfikował już pan troszkę tę wersję Kto rządzi światem, że już pan doszedł do Wall Street, do na przykład BlackRock, korporacji BlackRock, która w różnych firmach na świecie, też korporacjach ma swoje udziały i trzęsie nimi. Także tutaj duży plus dla pana, że pan w końcu dojrzał chyba po dekadzie albo nawet dwóch opowiadania bajek, niestworzonych bajek o City of London. Zaczniemy właśnie od tego wątku i skupimy się na wątku ukraińskim, żeby naprostować to, co wypaczył pan Jaśkowski.
Koncerny amerykańskie, głównie BlackRock. I on w tej chwili rządzi całą Ukrainą. Nawet do tego stopnia, że obok Trizuba logo BlackRock już wstawiają.
Obok Trizuba logo BlackRock wstawiają. Proszę Państwa, zaciekawiło mnie to, sprawdziłem, nigdzie nie znalazłem obok Trizuba logo BlackRock. Logo BlackRock to jest konkretne logo, ale znalazłem jeden fejkowy materiał i być może właśnie pan doktor Jaśkowski się na nim oparł. Na fladze Ukrainy pojawi się logo firmy BlackRock. Nie ma tu mowy oczywiście o logo, o godle Ukrainy, ale jest mowa o fladze. No i w tym artykule, jak to napisane, no to wiadomo, jak jest coś napisane, to już musi być mądre. Kijów ogłosił dodanie piątego logo korporacyjnego do ukraińskiej flagi. Proszę Państwa, no bzdura kompletna. Tak jak w polskim prawie, w prawie ukraińskim barwy narodowe, logo są prawem chronione, nie ma mowy o dodawaniu tam żadnego logo. I tutaj autor tego bloga, Uczta Baltazara, przepraszam, trochę niestrawna, powołuje się na artykuł CNBC, jak domniemam, w którym nie ma nic o dodaniu logo do flagi ukraińskiej, ale no, jak się leci po tytułach, no to potem się takie rzeczy wygaduje. Ale co dalej mówi pan doktor Jaśkowski?
Przypomnę tylko, że trizub to jest tanga, a tanga to jest mongolski symbol znaczenia bydła. To tak jak kowboje znaczyli bydło.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o genezę, rodowód godła Ukrainy, mi przepadło chyba najlepsze opracowanie, jakie kiedykolwiek widziałem, bo tym tematem już od kilku lat się zajmuję. Jak znajdę, to Państwu specjalny wątek opublikuję, ale generalnie to jest kompletna bzdura, że ten symbol pochodzi od, jak to doktor Jaśkowski twierdzi, tangi. Może jeszcze raz, bo ja się naprawdę nie przesłyszałem.
Przypomnę tylko, że trizub to jest tanga, a tanga to jest mongolski symbol znaczenia bydła. To tak jak kowboje znaczyli bydło.
Ja rozumiem, że to jest przejęzyczenie, bo panie Jaśkowski, jak się szuka tanga, to zrobię grafikę, no to takie slipki, takie ubogie majtki wyskakują. Być może, że to pan miał na myśli, aczkolwiek już nie podejrzewam. A jeżeli chodzi o tamgę, no to troszkę się różni. Musi pan widzieć różnicę. To jest podobne, ale odwrócone. I proszę Państwa, nawet rosyjskie rozprawy naukowe na temat genezy loga Ukrainy odwołują się do jednego z najstarszych symboli ludzkości, czyli trójzębu, tak? Symbol Posejdona. I jeżeli chodzi o tą oficjalną wersję powstania logo, no to już, proszę Państwa, w średniowieczu było to stosowane na przykład na monetach, jeżeli chodzi o dynastię Rurykowiczów, którzy tam gdzieś mieli jakieś wpływy na tych terenach i tak dalej, i tak dalej. I wywodzi się to od dwuzęba w zasadzie, potem ktoś dołożył trzeci. Są, proszę Państwa, naleciałości i wschodnie, jeżeli chodzi o trójząb, i zachodnie, tak? To jest naprawdę do odszukania i nie potrzeba bredzić, że to pochodzi od jakiejś tangi, gdzie się bydło tym znakiem znaczyło, bo tym znakiem się wszystko znaczyło, bo oznaczało to władzę Chanatu, tak? Coś było własnością Chana, a nie że bydło. Panie Jaśkowski, właśnie na tym polega to, że naukowiec powinien sprawdzać, tak? Doktor jest tytułem naukowym, więc powinien pan się troszkę przyłożyć. I dalej jeszcze większe brednie.
A Niemcy, przejmując Ukrainę, no, w 1871 po wojnie z Francją, kiedy dostali olbrzymie odszkodowania, chyba 5 miliardów franków, właśnie założyli pierwsze konsulaty w Kijowie i Odesie ze względu na te żyzne ziemię.
W związku z powyższym ironią jest to, że nazwali Ukraińców tangą, czyli symbolem znakowania bydła.
Proszę Państwa, Niemcy przejęli Ukrainę w 1871 roku i według pana doktora Jaśkowskiego ten symbol im narzucili. Proszę Państwa, no ten symbol był już znacznie, znacznie wcześniej w tym opracowaniu, którego dziś nie mogłem na szybko znaleźć. Szukałem w historii swojego komputera jednego i drugiego i jedynym sensownym wytłumaczeniem jest to, że rzeczywiście jest to prastary symbol ludzkości ogólnie i w pewnym momencie gdzieś tam w okolicach Rusi Kijowskiej był stosowany ten symbol jako symbol na pewnym żetonie, pewnej monecie, którą gdy kupcy podróżowali przez te tereny, gdy się okazali, mieli zagwarantowaną nietykalność. Oczywiście ten symbol też występował wcześniej na monetach, ale to jeszcze nie dałoby takiej władzy i nie nadałoby temu symbolowi mocy. Jak ktoś się takim żetonem posługiwał, no to był nietykalny, gdyż za okradzenie go, czy nawet zabójstwo groziła niechybna śmierć. I wtedy właśnie, moim zdaniem, według tego opracowania symbol nabrał takiej wartości, oznaczał coś ważnego, jak legitymacja CIA i tak dalej, i tak dalej. To według mnie i tylko teoria. Ale proszę Państwa, po 1871 roku, gdy Niemcy przejęli Ukrainę, no to ci z Państwa, którzy znacie cokolwiek historię tamtego okresu, no to wiecie, jaka to głupota, jaka to brednia. Tu, panie Jaśkowski, jest mapa Europy 1871 i później. I mamy tutaj tereny obecnej Polski, mamy Imperium Niemieckie, mamy Imperium Austro-Węgierskie, mamy Imperium Rosyjskie. I tu jest, panie Jaśkowski, Ukraina. Tu jest Ukraina. I ona nie była przejęta <laughs> przez Niemców, tylko ona była w składzie Imperium Rosyjskiego. Ewentualnie Kawalundek tutaj był, ta Galicja była w składzie Austro-Węgier. Co za brednie, które później, panie Jaśkowski, ludzie powtarzają i musimy naprostowywać tych ludzi naprawdę, żeby kogoś wyleczyć z bredni, z tych wszystkich teorii spiskowych, to trzeba nieźle pracować. Także uczulam Państwa, żebyście uważali na tych różnych publicystów, którzy później sieją taki ferment i mamy problem, żeby zebrać się do kupy przy wyborach, a do wyborów potrzebujemy dużej liczby ludzi i my udowadniamy w Ruchu Dobrobytu i Pokoju, że to, co mówimy, oparte jest na prawdzie, na logice, na prawie.
I w ten sposób udowadniamy, że jesteśmy godni zarządzać naszym krajem i rzeczywiście jesteśmy wtedy wiarygodni, jeżeli chodzi o wprowadzenie dobrobytu. Ale gratuluję panu, tak czy siak, panie Jaśkowski, gratuluję panu, że pan ewoluuje troszkę w stronę Wall Street, która ma największe wpływy i dawno już wessała nosem to pana City of London.